Kto chciał zabić komendanta głównego policji? Poznaj kulisy najgłośniejszego zamachu w historii trzeciej R P. Zabić komendanta. Najnowsza książka Leszka Szymowskiego dostępna na capitalbook kropka p l.
Proszę Państwa, zapraszam Państwa na targi książki do Łodzi. Tym razem odbędą się szóstego kwietnia, tuż przed wyborami samorządowymi. Będą, rozpoczną, rozpoczną się od godziny dziesiątej, będą trwały do godziny osiemnastej, a będą, odbędzie się to wszystko przy ulicy Piramowicza jedenaście na trzynaście. Wejście tam przez jakąś restaurację, nawet nie wiem, nigdy tam nie byłem, no ale ta wskazówka powinna Państwu wystarczyć, zwłaszcza jak będziecie Państwo wychodzili z targów obładowani książkami, między innymi moimi, no to możecie się tam w restauracji pokrzepić. Proszę Państwa, kalendarzowa zima zakończyła się mocnym akcentem, to znaczy takim potężnym protestem rolników, którzy zablokowali wszystkie miasta w Polsce, nawet wbrew tam dygnitarzom miejscowym, którzy im zabraniali blokować niektórych miast, no ale zablokowali i podobno nawet podpisali z panem ministrem Siekierskim, ministrem rolnictwa, podpisali porozumienie. Na podstawie tego porozumienia pan minister obiecał rolnikom, że napisze podanie do Donalda Tuska, żeby Donald Tusk napisał podanie do Komisji Europejskiej, żeby Komisja Europejska się zgodziła na zablokowanie tego eksportu ukraińskiego, no i na, nawet na zablokowanie tranzytu przez Polskę. Nie wiadomo, co z tym podaniem pana ministra Siekierskiego zrobi Donald Tusk. Miejmy nadzieję, że się nim nie podetrze, tylko je przeczyta, a może nawet udzieli jakiejś odpowiedzi wymijającej. Widać wyraźnie, proszę Państwa, że rząd, to znaczy waginet Donalda Tuska, który nie tylko w tych sprawach, ale w tej, w tej sprawie jest bezsilny, tak samo jak i poprzedni rząd dobrej zmiany był bezsilny. Do tego stopnia ta bezsilność sięga, że pan wiceminister Kołodziejczak, który się odgrażał, że tam w ciągu tygodnia wszystkie te firmy, które importowały te produkty rolnicze z Ukrainy i zalewały tutaj polskie magazyny, że on nazwy tych firm ujawni, ale nie ujawnił. Patrzcie Państwo, nie ujawnił. Widocznie ktoś starszy i mądrzejszy przyszedł do niego albo zadzwonił nawet do niego, bo się nie fatygował osobiście I powiedział, wiecie, rozumiecie, Kołodziejczak, wy tu nie podskakujcie, bo jak będziecie tak podskakiwali, to my wam przypomnimy, skąd wam wyrastają nogi i w ogóle będzie z wami brzydka sprawa. No i to pan wiceminister Kołodziejczak od tej pory jest cichy i pokornego serca. Widać wyraźnie, że waginet Donalda Tuska, jak i Reichsführerin Ursula von der Leyen biorą na przeczekanie, to znaczy liczą na to, że o pierwszy dzień wiosny, dwudziestego pierwszego marca, już rolnicy wie, kierowani instynktem nieodpartym ruszą w pole, no i przestaną tutaj akcje protestacyjne urządzać, dzięki czemu zarówno ukraińscy oligarchowie nie będą mieli tutaj jakiejś nerwówki, no a komisarze ludowi w Brukseli odetchną z ulgą i nie będą się denerwować, że będą, że musieliby w razie czego oddać ukraińskim oligarchom te łapówki, które tam, o której, od których wzięcie ich podejrzewam, bo to najgorzej jest, proszę Państwa, wziąć pieniądze, no i potem nie wywiązać się z zadania, a tu i wtedy trzeba było oddać te pieniądze, ale jak tu oddać, jak już zostały wydane? No więc zrozumiemy tutaj jaskółczy niepokój brukselskich ludowych komisarzy, no i tu stanowczość ukraińskich oligarchów, bo ten, kto płaci, to wymaga. Proszę Państwa, tymczasem tutaj, jak tylko wiosna się rozpoczęła, to pan prezes Najwyższej Izby Kontroli Marian Banaś w odruchu wdzięczności wobec pana ministra Bodnara za wycofanie wniosku o uchylenie mu immunitetu natychmiast ogłosił wykrycie jakichś straszliwych machlojek, których się dopuścił poprzedni waginet Mateusza Morawieckiego w związku z epidemią. Tam się okazało, że jakieś podejrzane firmy, które już się przezornie zlikwidowały, dostawały jakieś kontrakty od rządu, w ogóle chińszczyzna nas tu zalewała i tak dalej, i tak dalej. No to proszę Państwa, widać, że jak to pisał Janusz Szpotański w nieśmiertelnym poemacie Towarzysz Maciak, z wszystkiego można szmal wydostać, tak jak za okupacji z Żyda. No więc nic dziwnego, że epidemia się cieszyła takim tutaj uznaniem sfer rządowych, zresztą nie tylko naszych, ale i światowych. Ile szmalu się wydostało dzięki temu, dzięki tej epidemii, ilu ludzi zawdzięcza swoją pozycję materialną tym wszystkim lockdownom epidemicznym. Także myślę, że to teraz już epidemia jakoś Nie jest en vogue. Widocznie już tam trochę tak czują ci nasi umiłowani przywódcy, że trochę przeholowali, no ale te, za to mamy walkę z klimatem, no to widać, że jak nie epidemia, to klimat, jak nie klimat, to Ukraina, to wojna na Ukrainie, proszę Państwa, bo wojna na Ukrainie cały czas tutaj się sroży, no i nie bardzo wiadomo, jak tu finansować. To ja już zresztą mówiłem w poprzednich nagraniach, że Amerykanie wykombinowali sobie, że każą Polsce pożyczyć dwa miliardy dolarów i w ten sposób ominą tę obstrukcję Kongresu w, w sprawie pomocy dla Ukrainy. Proszę Państwa, ale tutaj na froncie, mimo że tu przygotowujemy się wszyscy do świąt wielkanocnych, już wkrótce wkroczymy w okres świątecznej nirwany, ale nirwana swoją drogą, a walka klasowa swoją. To też pan mecenas Giertych uwija się jak w ukropie wokół zbierania podpisów tych parlamentarzystów, naszych umiłowanych przywódców wielce czcigodnych, żeby postawić pana prezesa Banku Polskiego Narodowego Adama Glapińskiego przed Trybunałem Stanu, tam zaciągnąć go przed Trybunał Stanu. Straszliwe zarzuty, zdaje się osiem zarzutów mu postawiono, wśród nich jest również zarzut nielegalnego finansowania deficytu budżetowego. Rzeczywiście konstytucja zakazuje finansowania czy kredytowania deficytu budżetowego przez Narodowy Bank Polski, ale prawdopodobnie tam wykombinowano sobie, czy tam co prezes, czy ktoś tam, jakiś jego doradca, taką furtkę, która ma, nosi pozory legalności i umożliwia obejście tego konstytucyjnego zakazu. Sposób jest prosty. Bank Gospodarstwa Krajowego wypuszcza obligacje. Te obligacje wykupują banki komercyjne, a później Narodowy Bank Polski, któremu wprawdzie nie wolno kredytować deficytu budżetowego, ale wolno mu inwestować. No to Narodowy Bank Polski inwestuje w taki sposób, że odkupuje od tych banków komercyjnych te obligacje Banku Gospodarstwa Krajowego, no i w ten sposób inwestuje, dzięki czemu i deficyt jest że tak powiem, sfinansowany i banki komercyjne są szczęśliwe, bo bez żadnego ryzyka zarabiają. No i Narodowy Bank Polski, który tutaj służy Polsce tak, jak potrafi. <clears throat> Proszę Państwa, warto zwrócić uwagę, że dług publiczny Polski w związku z tym przekroczył, i to całkiem sporo, przekroczył trzy biliony złotych. trzy biliony złotych to znaczy, że dług publiczny państwa polskiego przekroczył sto procent produktu krajowego brutto. No to nie wiem, jak z tego wszystkiego wybrniemy, kto to będzie spłacał. No ale tu przykład Grecji pokazuje, że państwo zbankrutować nie może, bo to wtedy poderwałoby to reputację tych banków, które tam te obligacje rządowe <laughs> wykupują, bo by się okazało, że mają aktywa śmieciowe. No i jak pamiętamy, w przypadku Grecji to nasza złota pani nakazała wszystkim wasalom, żeby się zrobili zrzutkę na pożyczkę dla rządu greckiego, no i dzięki której rząd grecki wykupił te obligacje swoje od niemieckich i francuskich banków i w ten sposób reputacja tych banków została uratowana. To się nazywało, że ratujemy Grecję, no ale to wiadomo, że to są takie skróty myślowe. Proszę Państwa, wiosna nadeszła wreszcie, dzień Wagarowicza, a tu zapowiadają, że w święta fala ciepła tutaj na nas się rzuci. Widać, że klimat nie żartuje i daje nam popalić. No, zobaczymy, co to będzie. Proszę Państwa, ja już przestrzegałem wielokrotnie, że skoro ludzkość zdecydowała się na walkę z klimatem, to klimat nie będzie miał innego wyjścia, jak podjąć walkę z ludzkością. No i nie wiemy, jak na tym wyjdziemy, ale miejmy nadzieję, że jeszcze święta wielkanocne jakoś przeżyjemy.
Najnowsza książka Leszka Szymowskiego dostępna na capital book kropka p l.